Zaczęliśmy szóstego stycznia w Trzech Króli. Jak na razie frekwencja dopisuje mimo pogody, jaka panuje. No niestety ferie nie zapowiadają się zbyt dobrze, ponieważ jakieś duże dodatnie temperatury. Natomiast mamy nadzieję, że jeszcze to się zmieni.
Przy takich temperaturach do kiedy będziecie w stanie działać?
To jest, to jest rzecz względna, tak? Jeżeli w nocy nie będzie dużych dodatnich temperatur, to nawet takie dziesięciostopniowe dodatnie temperatury nie będą nam tam przeszkadzać.
Czy ciężko jest utrzymać ten sztuczny śnieg? Jak często trzeba dośnieżać? Jak wygląda to od strony technicznej?
No dośnieżamy, korzystamy z każdego, z każdej możliwości, kiedy jest mróz i w dzień, i w nocy, natomiast nie ma zbyt dużo tych, tych dni mroźnych.
Jaką ofertę macie dla, dla osób, które zdecydują się przyjechać tutaj na narty?
Yy, mamy wypożyczalnię, mamy bar, instruktorów, którzy jeżdżą i na nartach, i na snowboardzie.
Dzisiaj dodatkowo macie jakieś zawody, tak? Kto to organizuje?
Yy, tak, mamy zawody. Yy, policja tutaj z Komendy Łomżyńskiej yy, się zaoferowała, że może zorganizować yy, takie zawody. No i jakby udostępniliśmy im stok, także cała organizacja po ich stronie leży.
Policja jest obecna na stoku na co dzień?
Policja tak, tak, tak. Są wyszkoleni policjanci, którzy jeżdżą na nartach i od czasu do czasu przyjeżdżają i pilnują porządku też.
Od jakiego wieku można zacząć jeździć na nartach?
Można jeździć nawet od dwóch, trzech lat. Dzieci zaczynają pierwsze, pierwsze kroki na nartach.
Dużo jest takich przypadków tutaj u nas?
Zdarzają się, zdarzają się, nie jest to jakaś duża ilość, natomiast jakieś pojedyncze dzieci tam jeżdżą, zaczynają.